Święta Teresa de Cepeda y Ahumada, czyli Święta Teresa z Awili, mistyczne doświadczenia i reforma zakonu karmelitanek. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus urodziła się dwudziestego ósmego marca tysiąc pięćset piętnastego roku w Awili, w Hiszpanii, w zamożnej rodzinie szlacheckiej. Od najmłodszych lat interesowała się żywotami świętych i pragnęła naśladować ich życie. Jako siedmioletnia dziewczynka, zafascynowana męczeństwem, próbowała wraz z bratem udać się do Maurów, aby ponieść śmierć za wiarę. Jednak ich wujek powstrzymał ich przed realizacją tego planu. W wieku dwudziestu lat, mimo sprzeciwu rodziny, wstąpiła do klasztoru karmelitanek pod wezwaniem Wcielenia w Awili, gdzie w tysiąc pięćset trzydziestym siódmym roku złożyła śluby zakonne. Początkowo życie zakonne nie spełniało jej duchowych oczekiwań. Klasztor był liczny, a reguła złagodzona, co prowadziło do rozluźnienia dyscypliny. Teresa przeżywała wewnętrzne rozterki, poszukując głębszego sensu swojego powołania. Niewielu wie, że Teresa początkowo próbowała znaleźć sens w świeckim życiu, zanim odkryła głębię modlitwy i kontemplacji. W wieku około trzydziestu dziewięciu lat Teresa zaczęła doświadczać intensywnych przeżyć mistycznych, takich jak wizje, ekstazy i duchowe uniesienia. Jednym z najbardziej znanych doświadczeń była tak zwana transwerberacja, czyli mistyczne przebicie serca przez anioła ognistą strzałą, co symbolizowało jej całkowite oddanie się Bogu. W jednym z zapisów Teresa opisywała, jak doświadczyła spotkania z aniołem, który symbolicznie pokazał jej drogę do wewnętrznego odrodzenia. Przeżycia mistyczne i pragnienia głębszego życia duchowego skłoniły Teresę do podjęcia reformy zakonu karmelitańskiego. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym drugim roku założyła w Awili pierwszy klasztor karmelitanek bosych pod wezwaniem świętego Józefa, wprowadzając surowszą regułę opartą na ubóstwie, modlitwie i kontemplacji. Jej reformy spotkały się z oporem zarówno wewnątrz zakonu, jak i ze strony władz kościelnych. Jednak z czasem zyskały uznanie i stały się wzorem dla wielu wspólnot zakonnych. Reformy Teresy spotkały się z oporem, ponieważ niektórzy uważali, że jej podejście jest zbyt radykalne ale z czasem stało się wzorem dla wielu. Teresa z Avili jest autorką wielu dzieł duchowych, w tym Księgi Życia, Twierdzy Wewnętrznej oraz Drogi Doskonałości, w których dzieli się swoim doświadczeniem modlitwy kontemplacyjnej i mistycznej. Jej nauki miały ogromny wpływ na rozwój duchowości chrześcijańskiej, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku została ogłoszona doktorem Kościoła jako pierwsza kobieta w historii. Jej pismo zwane Twierdzą Wewnętrzną często cytowane jest przez duchownych jako przewodnik w codziennej modlitwie. Życie świętej Teresy z Avili to dowód na to, że głęboka duchowość może zrewolucjonizować życie wspólnoty i inspirować ludzi na całym świecie. Jej mistyczne doświadczenia i reformy zakonu karmelitanek pozostawiły trwały ślad w historii Kościoła. Papież Pius jedenasty dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku beatyfikował świętą Teresę od Dzieciątka Jezus. Natomiast kanonizacji dokonał papież Pius jedenasty siedemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku.
Więc żyć miłością jest to królu chwały, żyć Twoim życiem, wesele przeczyste, jak Ty ukryty żyjesz w hostii białej, tak ja się ukryć chcę z Tobą, o Chryste.